W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o hortensjach ogrodowych i bukietowych. Ewelina z Zakazanego Ogrodu uwielbia hortensje.
Chodź. Witaj, Agnieszka.
Cześć! Czy możesz nam opowiedzieć, dlaczego te hortensje są takie popularne?
Hortensje są niesamowite, ponieważ nie tylko są spektakularne, kwitną praktycznie całe lato, aż do późnej jesieni, ale są świetne dla początkujących ogrodników, jak również są naprawdę mało obsługowe, a odwdzięczają się niesamowitym wyglądem.
A opowiesz nam, jak można je pielęgnować wiosną?
Oczywiście!
Na program zaprasza Stihl, producent urządzeń do pielęgnacji zieleni.
A co możemy zrobić z hortensjami wczesną wiosną?
Wczesna wiosna jest fantastycznym momentem na cięcie hortensji bukietowych. To właśnie wtedy, jeżeli odpowiednio przytniemy takie hortensje, będziemy mieć piękne, duże kwiatostany i obfite kwitnienie tych hortensji. Jak również możemy zrobić trochę prac pielęgnacyjnych przy hortensjach ogrodowych.
W takim razie zostawiam Cię z widzami, a sama pędzę do kolejnego ogrodu. Pa!
Pa! A ja przygotuję narzędzia do cięcia dzisiejszych hortensji. Dobre narzędzia to podstawa właśnie cięć. I warto je tak przygotować, żeby były czyste, ale również żeby były zdezynfekowane. Jeśli mówimy o cięciu hortensji, warto zastosować 5 zasad cięcia. I pierwszą zasadę powiem Wam już teraz, bo mamy fantastyczne słońce, czyli pogoda. Pogoda jest niezwykle istotna i bardzo ważne, żeby było sucho i słonecznie i warto, żeby nie były planowane żadne deszcze po cięciu hortensji. I dzisiaj pogoda nas dosłownie rozpieszcza. Można śmiało pracować w rozpiętych kurtkach lub bluzach. Jeżeli mamy załatwioną pierwszą zasadę, czyli pogodę, to potrzebujemy drugiej zasady, czyli dobry sprzęt.
Ja dzisiaj przygotowałam dla Was dwa sekatory. Jeden sekator to sekator kowadełkowy firmy Stihl. Jest on naprawdę mocny i solidny i on świetnie sprawdzi się, jeżeli macie takie stare hortensje, które wymagają odmłodzenia. Ponieważ mam tutaj dosyć młodą hortensję, sekator kowadełkowy nie będzie nam potrzebny, ale mam za to drugi sekator, również super solidny, sekator firmy Stihl i jest to sekator ogrodowy, który świetnie poradzi sobie z pędami nawet do 20 mm. Jeżeli macie swoje sekatory, to warto je wiosną także dobrze oczyścić, ale również sprawdzić, czy nie trzeba ich dodatkowo naostrzyć. Mój sekator jest super ostry, więc nie muszę tutaj już nic dodatkowo robić, ale właśnie ostrość narzędzi to jest dobre cięcie, które spowoduje, że Wasze pędy nie będą zmiażdżone. Przede mną dzisiaj naprawdę dużo hortensji do ścięcia, więc dzisiaj zabezpieczę też swoje oczy, także przed działaniem słońca, bo te okulary fajnie zabezpieczają również przed światłem UV. Jak również oczywiście potrzebujemy dobrych rękawic. Te są świetne, bo one są ze skóry, więc wiecie, macie dodatkowo niesamowicie fajnie zabezpieczone dłonie. Jeśli macie już przygotowany sprzęt, to teraz możemy zacząć działać. Hortensja, którą tutaj mam, to przepiękna hortensja Polar Bear. Jest to hortensja, której kwiatostany potrafią mieć nawet 40 cm wielkości, więc zachwyca, ale te kwiatostany są również bardzo cienkie. Co tutaj mamy niezwykle istotne? Właśnie to, żeby wytworzyła mocne pędy, a ta hortensja odznacza się tym, że w pierwszych latach te pędy są bardzo wiotkie. Zatem cięcie ma tu ogromne znaczenie. Przy cięciu hortensji bukietowych musimy również trzymać się zasad. Pierwsza główna zasada: wszystkie pędy, które są cieńsze od ołówka, czyli na przykład takie pędy, takie pędy, wycinamy całkowicie. One nie utrzymają nam kwiatostanów i z nich również nie wyjdą kolejne pędy, które mogłyby utrzymać kwiatostany. Pędy, które są grubości ołówka bądź grubsze, to są właśnie takie pędy, na których później wyrosną te piękne kwiaty. I właśnie te pędy zostawiamy, ale przycinamy je maksymalnie krótko. Im bardziej wiotka wasza hortensja, najczęściej właśnie młode hortensje mają to do siebie, tym niżej przycinamy i kierujemy się zasadą oczek. Oczka to nic innego jak te wybrzuszenia, z których później wyjdą pędy. I zobaczcie, tutaj mamy takie wybrzuszenie, to są pierwsze oczka, one są właśnie za tym głównym pędem wychodzące. Tu są drugie oczka i jeżeli mamy młode hortensje, kierujemy się głównie zasadą cięcia albo za drugim oczkiem, czyli tu jest drugie oczko i tu jest miejsce za drugim oczkiem, albo za pierwszym oczkiem i to jest około centymetr, półtorej od takiego oczka.
Ponieważ ta hortensja jest właśnie taka wiotka, to jest taka wiotka odmiana, to ja tutaj bezwzględnie trzymam się cięcia za pierwszym oczkiem. Zatem tniemy za pierwszym oczkiem, po pierwsze, a po drugie wycinamy wszystkie pędy, które są cieńsze od ołówka. No to co? Zaczynamy z pierwszym cięciem. Mamy nasz gruby pęd i właśnie tu, zobaczcie, proste cięcie, około 1,5 cm. Wycinamy. Zobaczcie, jak to gładko poszło. Następnie wycinamy kolejne grubsze pędy, ale oczywiście pozbywamy się też takich wiotkich pędów, które po prostu nie mają znaczenia. Lub jeżeli mamy jakieś przeszkadzające pędy, jak ten, który właśnie przed chwilą usunęłam, również możemy precyzyjnie go tutaj usunąć. Jeżeli macie taką sytuację jak tutaj, czyli pędy krzyżują się, będą o siebie ocierać, będą sprawiać, że ta roślina tak naprawdę tutaj nie ma jak dobrze rosnąć, to nie ma sensu, taki pęd wystarczy cały wyciąć. Nie pozbawicie tej rośliny kolejnych pędów, bo ona Wam i tak wypuści nowe, mocniejsze. Moja hortensja już przycięta. Zobaczcie, jaki malutki krzewik został. I nic się nie martwcie, ona wypuści pędy na około metr bądź nawet więcej w sezonie. I właśnie to cięcie spowoduje, że będzie mieć na to siłę. Nim przejdziemy do kolejnej hortensji, usystematyzujmy nasze zasady. Dwie pierwsze zasady to pogoda i sprzęt, natomiast trzecia, czwarta i piąta zasada to są zasady cięcia, czyli trzymamy się tego, że wycinamy wszystkie pędy, które są cieńsze niż ołówek, tniemy krótko za pierwszym oczkiem i przede wszystkim zastanawiamy się, co chcemy osiągnąć i właśnie ta zasada będzie świetnie omówiona przy kolejnej hortensji. Idziemy. Jeżeli mówimy o tym, co chcemy osiągnąć, warto zastanowić się, czy chcemy, żeby nasze hortensje były właśnie takim bujnym krzewem, czy chcemy je troszeczkę prowadzić jak drzewko. I nie mówię tutaj o takim drzewku szczepionym na pniu, bo takie hortensje również mamy, ale o takim drzewku, jakie możecie zobaczyć na tej hortensji. Dlatego tu pokażę Wam cięcie bardzo specyficzne.
Hortensja, którą tu widzicie, to jedna z bardziej lubianych odmian, hortensja Vanilla Fraise. I ja ją tutaj bardzo ostro traktowałam. Ta hortensja, jak zobaczycie, ma ogromnie długie pędy i bardzo mocne pędy, ale wszystko dlatego, że cięłam ją bardzo krótko, zwykle za pierwszym oczkiem i ona tym samym wypuściła mi dużo naprawdę takich zwartych, fajnych pędów. Jeśli przypatrzycie się, to tutaj stosowałam niskie cięcie, ale wyprowadziłam w zasadzie 3-4 główne pędy, które później wyrosły jako takie dłuższe i te pędy już nie przycinałam tak ekstremalnie krótko, ponieważ przez to, że ta hortensja miała mniej pędów, mocno poszła właśnie w jakość tych pędów, tych, które później okazały się pędami wiodącymi. Dlatego nie bójcie się, jeżeli po cięciu okazuje się, że wycięliście dużo takich wiotkich pędów i boicie się, że przez to wasza hortensja będzie mieć za mało pędów do kwitnięcia, ponieważ hortensja właśnie wtedy wypuści nowe pędy, mocne pędy i świetnie się rozkrzewi. I tu mamy właśnie przykład takiej hortensji. Na tej hortensji w tej chwili moim głównym zabiegiem jest przycięcie bardzo nisko tych długich pędów i one praktycznie wszystkie są grubsze od ołówka. Zatem przystępujemy do pracy i również będziemy tu pracować tym samym sposobem, tymi samymi zasadami cięcia, ale tak jak mówię, tutaj mamy głównie grube pędy. Przy takich grubych pędach naprawdę dobrze mieć super zaostrzony sekator, bo zobaczcie, tu to już jest na pewno 20 milimetrów grubości tego pędu, <laughs> ale zobaczcie, jaki on jest długi. Wycięłam go tutaj i to jest pęd, który wyrósł w zeszłym roku, więc nie bójcie się krótkiego cięcia, bo dzięki temu będziecie mieć właśnie takie piękne, sztywne, długie pędy. Czyli znów zaczynamy cięcie, trzymamy się zasady oczek, pierwsze oczko, drugie oczko i za pierwszym oczkiem wycinamy nasz pęd i przechodzimy do pozostałych. Gdy tniemy hortensję, warto oczyścić sobie taką drogę też tutaj, żeby Wam nie przeszkadzało. Możecie zacząć właśnie od tej górnej korony, żeby później te precyzyjne wewnętrzne części również dobrze dociąć.
W tym przypadku zostawiłam dużo dłuższy pęd, ponieważ on jest naprawdę bardzo gruby. I jeżeli zobaczycie sobie, to tu mamy raz, dwa, trzecie oczko, ale przy takich starszych hortensjach możecie też ciąć za trzecim oczkiem, jeżeli te pędy są właśnie takie grubsze. Także trzymając się tego, jaki pokrój chcecie osiągnąć, możecie tą zasadę przesunąć troszeczkę, ale młode hortensje, pierwsze, drugie oczko, starsze, trzecie oczko będzie też ok, jeżeli macie taki gruby pęd jak ten. Te patyczki to sztobry. One cieszą każdego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli są takie grube, to wystarczy zrobić mały trik, żeby mieć więcej sadzonek. Zobaczcie. Mam taki patyczek. Na nim odmierzam sobie trzy oczka. Raz, dwa i trzy. I teraz tu robimy ciach. Pod tym ostatnim oczkiem robimy ciach też około centymetr. I teraz taki patyczek po prostu wsadzamy do ziemi. Dzięki temu ukorzeni nam się w ziemi, a my będziemy mieć więcej sadzonek. I właśnie tak szybko pozyskujemy nowe sadzonki. Hortensje bukietowe już ścięte, ale co z hortensjami ogrodowymi? Właśnie teraz Was zabieram do nich. Hortensje ogrodowe. To jeszcze nie jest ich czas na jakieś większe cięcie, ale warto wiosną zrobić jeden mały zabieg. Mianowicie ściąć suche kwiatostany. Przede mną hortensja Diva Fiore. Jest to wyjątkowa odmiana, bo ona kwitnie zarówno na zeszłorocznych pędach, jak i na tegorocznych pędach. Zobaczcie, zostały tutaj jej kwiatostany. I jedyny zabieg, jaki musimy teraz wykonać, to jest właśnie usunięcie tych kwiatostanów bardzo króciutko, ze względu na to, że dopiero w momencie, gdy ona wystartuje, będziemy widzieć, czy jeszcze wymaga jakiegokolwiek innego cięcia. No to zakładamy rękawice i bierzemy się za cięcie. Nic prostszego, wycinamy tylko kwiatostany, od razu tak jak one się kończą. I to jest cały zabieg, który wykonujemy, ale na pewno zauważycie, że moje hortensje są też zakopczykowane i te kopczyki możemy sobie rozsuwać bądź zsuwać w zależności od pogody, ponieważ nie jest jeszcze tak super fajnie ciepło, to ja jeszcze chwilę te kopczyki zostawiam. Moja hortensja Diva Fiore jest dosyć młodą hortensją ogrodową, ponieważ dopiero w zeszłym roku posadziłam ją w ogrodzie, co zresztą widać, ale marzyło mi się takie morze niebieskich hortensji i mam nadzieję, że to marzenie się spełni.
Hortensje bukietowe, hortensje ogrodowe mamy już ścięte i teraz pozostaje nam tylko czekać, aż fantastycznie zakwitną. Pamiętajcie, żeby przy wiosennych cięciach dbać o swoje bezpieczeństwo, zakładać rękawice, okulary, ale mieć także dobrze naostrzony, dobry sprzęt. Na Murator Ogroduje czekamy na Wasze komentarze. Subskrybujcie ten kanał i dajcie znać, która hortensja bukietowa bądź ogrodowa jest Waszą ulubioną. Dziękuję Wam za dziś.